These mist-covered mountains are a home now for me.
Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, doświetliłem swoje studio <coughs> na podwórzu. No i jedziemy. Tak jak Wam wspominałem, planuję od września ruszyć z kopyta. Te dni, które pozostały do września, będę starał się nagrywać filmiki, tak jak nagrywałem, jeszcze bez planu, bez konkretnych, że tak powiem, bez programu telewizyjnego. Na tej zasadzie, ale od września i odpowiednio wcześnie Was o tym poinformuję, będzie rozpiska filmów, której będę się starał trzymać. Rozmawiałem na ten temat już z dzieciarnią, wiedzą, że nie będą mogli w pewnych momentach mi przeszkodzić, bo będę zajęty. Rozmawiałem z małżonką, także wszystko jest ustalone. <clears throat> Będę starał się wprowadzić coś takiego, żeby filmy pojawiały się przede wszystkim codziennie, ale żeby były cykle. Rano jakiś krótki film na rozbudzenie i kolejny długi, dłuższy film w godzinach popołudniowych, a od święta, ewentualnie jak będzie pary wystarczało, film dodatkowy jeszcze jakiś, jeżeli coś wyniknie, coś się będzie działo ciekawego i tak dalej. Oczywiście nie zarzucam filmów historycznych, które będą nadal zajmowały miejsce znaczące w moich filmach. Będzie teraz troszeczkę łatwiej, bo upały się skończyły i po prostu komputer mojego syna, z którego korzystam przy nagrywaniu tych filmów, z którego będę korzystał, nie będzie się wyłączał, <clears throat> gdyż ostatnio się strasznie grzał, nie byłem w stanie nic zrobić. Komputer stoi na poddaszu, schłodzenia nie ma, także wiecie, o co kaman. I tak, będziemy jechać z tym koksem. No. Mam nadzieję, że to wyjdzie wszystko pięknie. Mam nadzieję, że... Znaczy na pewno, słuchajcie, teraz będzie gorący okres, także od polityki też nie uciekniemy. Aczkolwiek będę starał się politykę ograniczać. Nie będą filmy dotyczyły wyłącznie polityki. Będę Wam się starał pokazywać te rzeczy, to już kiedyś Wam wspominałem, kiedyś nawet nakręciłem jakiś filmik z tego cyklu. Będę Wam się starał pokazywać rzeczy, które fajne można przeczytać, fajne można obejrzeć, I będę tutaj przede wszystkim zwracał uwagę na kanały YouTube'owe, które mi się podobają. Na kanały, na które warto poświęcić trochę czasu, jeżeli się siedzi w domu na przykład wieczorem. Fajna sprawa. No i tak to wygląda. W pierwszym tygodniu września wyjeżdżam, nie, zaraz to będzie drugi weekend chyba września, wyjeżdżam na parę dni na Mazury, ale zrobię filmy, które się będą ukazywać podczas mojej nieobecności, zrobię wcześniej i na Mazurach zamierzam nagrać filmik, pokażę Wam, o co kaman, co tam robiłem, co tam się działo. Oczywiście żadnych, to jest słowo do tych, którzy będą ze mną na tych Mazurach, żadnych intymnych rzeczy nie będę pokazywał, czyli nikt <clears throat> nie będzie pokazany, jak śpi z twarzą w ognisku na przykład. No i tak. Dzisiaj, a właśnie, no dzisiaj miałem <laughs> nagrać, oczywiście, widzicie, to czasami są takie sytuacje, że nie można czegoś przewidzieć. Dzisiaj miałem nagrać filmik normalnie już taki w dzień, nawet miałem fajny temat historyczny, film miałem nagrać, ale mnie kurczę, że tak powiem, mój dostawca, wkurwiający dostawca prądu, dzisiaj o godzinie 10 bez ostrzeżenia wyłączyli prąd i włączyli o godzinie 16:31, no bo mieli jakieś tam rzeczy do ogarnięcia. A były ogłoszenia na słupach, no ale kurwa, kto chodzi i patrzy na słupy? Ja nie chodzę i nie patrzę na słupy. Także żyjemy w niesamowicie dziwnym miejscu, gdzie potrafią ci wyłączyć prąd znienacka. Jak ktoś pracuje w domu na przykład, to powstaje z tego straszna lipa. Dobra, trzymajcie się, na razie. Przy dobrych wiatrach może jeszcze coś skręcę. Cześć.